Jesteście zwycięską drużyną z ubiegłego roku, dobrze?
Jesteśmy, jesteśmy.
Tak? Jak to się robi? Jak się zwycięża w tym rajdzie? To trzeba... Co...
Trudno powiedzieć, trzeba uważać na czas, odpowiadać na pytania.
Aha.
No powiem szczerze, że trochę się przygotowaliśmy w zeszłym roku do tych pytań.
Trzeba było trochę poczytać, po...
Trochę poczytaliśmy, trochę przypominaliśmy sobie
Tak, tak.
Przy...
zeszłe.
Szukaliście też drogi, tak, tak za dnia, żeby nie zabłądzić?
Nie, nie.
Nie, nie, nie.
My drogę mieliśmy praktycznie obcykaną, bo już któryś raz startujemy, także drogi się nie baliśmy.
Aha.
Znaliśmy je. Wszystkie trasy są nam znane.
Tak?
Mniej więcej.
Znaczy przynajmniej te po Łowiczu.
Aha.
Te łowickie trasy, tak.
A te poza Łowiczem?
Te Łowic... A te poza Łowiczem ja się nie orientuję.
Nie?
<laughs>
<laughs> To kto, kto, kto prowadzi?
Nie, trzeba planu pilnować po prostu. I
Kto, pro, kto prowadzi?
A to trzeba mapy pilnować. Pan, pani, pani, pan prowadzą, najbardziej znają.
Aha. Ale trzeba iść z mapą faktycznie patrzeć na ten.
Trzeba.
Trzeba, my mamy podział.
Tak.
E, trzeba, ponieważ raz nam się zdarzyło przekraczać rzekę wpław.
Tak, tak.
O, nawet!
przez kłodę.
Tak. Przez...
W dawnych
Aha.
I wylądowaliśmy na posesji.
czasach.
<laughs>
Także mamy przeróżne doświadczenia,
U nas po prostu drużyna.
Mamy, tak.
ponieważ idziemy od drugiego rajdu praktycznie co roku, od drugiego
Aha.
O tak, od
zorganizowanego.
A proszę powiedzieć, ten, ten rajd jest taką przygodą?
drugiego rajdu jesteśmy.
Yy, mogą się nieoczekiwane rzeczy zdarzyć, no i jest ciemność. Czy, czy, czy to tak odczuwacie jako taką przygodę i wyzwanie z adrenaliną?
Oj, bardzo duża adrenalina.
Tak.
Tak?
Bardzo duża i co roku nam towarzyszy, mimo że idziemy, e, bo nie wiemy właśnie.
Nie wiemy, co się zdarzy, tak? Yy, czekamy na niespodzianki.
Adrenalina wynika z chęci zwycięstwa przede wszystkim.
O jest.
<laughs>
Zacznijmy od tego.
Zdarzyło się wam iść w deszczu?
Nie.
Nie,
Nie. Chyba
Nigdy.
nigdy.
zawsze jest pogoda, prawda?
Tak, tak.
Taka albo dobra, albo znośna.
U nas jeszcze w drużynie jest fajny podział, bo mamy e, osoby, które odpowiadają za przygotowanie merytoryczne, osoby odpowiadające za czas, za mapę, więc e, my się uzupełniamy.
Także no.
Wy generalnie macie to wszystko rozpracowane, tak?
Oj tak, oj mamy tak. Zadania przydzielone.
Logistyka na wysokim poziomie. <laughs>
Za, w zeszłym roku zaczęło to działać.
To zobaczymy za kilka godzin, czy mieliśmy opracowane.
Zaczęło działać.
W zeszłym roku zadziałało.
Tak, w zeszłym roku zadziałało.
Aha. I co, dzisiaj też powalczycie? Tak, żeby...
Jak co roku, jak co roku.
Postaramy się.
Próbujemy.
Co roku walczymy, nie zawsze wychodzi.
Aczkolwiek obawiamy się nowych pytań, bo wiadomo, dzieje się, prawda, i w Łowiczu, więc pojawiają się jakieś nowinki. No, ale mówię, coś tam się też, ponieważ z koleżanką jesteśmy też w P T T K u w Szprysze, więc coś tam wiemy, co się dzieje.
Mhm, mhm, mhm. Aha, aha. Także życzymy powodzenia na trasie.
Nie dziękujemy.
Fajnie, dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, do widzenia.